Witam was bardzo serdecznie z tej strony Bombardiro Crocodilo, a w dzisiejszym odcinku znajdujemy się na CSGO Skinsie i od 100 zł będziemy próbować dzisiaj zrobić kosę, dokładnie 100 zł 76 groszy. Jest to oczywiście budżet nasz na dzisiejszy film, a jak chcesz wygrać tego skina, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, w komentarzu napisz... Nie mam pomysłu, szczerze, możesz napisać, z jakiego województwa jesteś. I oczywiście, powiedziałem sub z dzwonem, chyba tak, łapa w górę pod filmem. No i oczywiście użyj kodu KROKO, KROKO! Na CSGO Skinsie logujesz się oczywiście na CSGO Skinsa i wpisujesz tutaj kodzik oczywiście KROKO, daje ci on 10% więcej każdej wpłaty i skrzyneczkę na start za free, więc warto oczywiście z kodziku skorzystać, to na lepsze giveawaye i tak dalej, i tak dalej, więc do it. Idziemy na może skrzyneczki eventowe, bo się evencik kończy za 5 godzin, więc sobie skrzyneczkę za 4,20 otworzymy. A wiesz jeszcze, gościu, co się dzisiaj kończy? O 21 kończą się wybory na prezydenta w Polsce, więc jak nie byłeś zagłosować, a masz prawa wyborcze, to zapierdalaj oddać swój głos, żeby zmienić coś w końcu w tym kraju. Pamiętaj, że każdy głos ma znaczenie i uważam, że jest to taki przywilej, który posiada każdy pełnoletni obywatel, że no, jest to wręcz obowiązek z niego skorzystać. Takie mam zdanie. Jak już wiesz oczywiście oddać swój głos, no to zapraszam cię oczywiście do oglądania, a jak nie byłeś, to zapierdalaj, a my lecimy ze skrzyneczką 12,60 za 3. Okej, będzie to chyba dobre zaczęcie. Mamy emeczkę P250, jakieś tutaj P2000 jeszcze, jest to 12 zł, jest to delikatny minus, więc próbujemy jeszcze raz z tą skrzyneczką i zobaczmy, co będzie teraz. Mamy jakiegoś Bizona Teka, no to będzie otwarcie chyba definitywnie gorsze, a i tak niekoniecznie, jednak otwarcie na plus, więc spróbujmy jeszcze raz otworzyć tą skrzynkę eventową. No ale no nie wierzę, żeby tutaj był jakiś profit, no jest zbyt dużo niestety tutaj skinów przeciętnych, konkretnie tamte dwa. Ten jeszcze po środku Bizon był git, ale ojejku, ojejku, to już w ogóle tragedia, stary, 8 zł, no chyba najgorsze otwarcie póki co. No i zobaczmy, jak będzie teraz. No znowu ten bizonik nam tutaj leci, jest znowu ten tek. Jest potencjał, 18 zł, okej, próbujemy jeszcze raz. I dokręć się do tego kałacha, okej, mamy to bardzo dobre otwarcie, chyba coś mi się wydaje. 18,31 i overall 6 zł, że udało nam się zarobić na tej skrzyni, więc fantastycznie. I lecimy z pierwszą bitewką. Na dzisiejszym filmie mamy jakiegoś skara za piątkę. Skrzynka kosztuje 4,41, więc 8 groszy na plus. Oj, nie, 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 byczku. Oj, minus 1, oj, minus 1. Ostatnia skrzynia. Zobaczmy, czy będzie comeback, czy ten Deagle da nam zwycięstwo. 8,11, bang, bang, 26 zł. Fenomenalna bitwa, stary, zacz to. Co tutaj Bombardiro Crocodilo robi? Wpierdalać tą bitwę za 66 zł i... O ty kurwo.
O, co? Chyba ci odkleiło, gościu, ty. Ej, to wygląda na drogie. 5 zł. Okej. Wydawało mi się, że troszkę więcej będzie to kosztować. Oj, to MP9, no okej, no różnica tutaj cenowo dosyć marginalna tak naprawdę. Zdziwiłem się trochę, bo jednak Battle Scar to Minimal Wear, no to trochę różnica jest. I ostatnia skrzynia i to będzie... Jezus! Ten Negev 6,72, co ty gadasz, gościu? No nie ma opcji, no nie ma opcji, ale co ja zrobiłem? Dobra, 53 zł, tyle mi zostało. No powiem tak, no ta zniewaga krwi wymaga. Neon Case'ik w sztukach dwóch. Do tego dorzucamy skrzynkę Spring. Do tego Tom. I możemy jeszcze wydać... Czekaj, bo tu wyższy matematyk. 8 zł? Nie, jednak nie. Znaczy może troszkę mniej niż 8 zł? Dobra, możemy coś takiego zrobić. I tworzymy bitwę na trzy osoby. Stary, jeżeli to przypierdolimy, to jesteśmy takimi frajerami, przegrywami, że to jest hit po prostu, nie? Kurwa. Kolujemy bota, wrzucamy bota, bot Michael się wylosował i trzymajcie kciuki. Jeżeli tą bitwę przegramy, to jesteśmy... Co za kurwa śmieć. Co za kurwa śmieć. Jeszcze Nie, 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 nie. Ja wierzę w comeback, stary. Wierzę w comeback, ale no musiałoby mocno sypnąć. Naprawdę musiałoby mocno sypnąć, żebyśmy to jeszcze wygrali. P90, to kosztuje 2 złote, stary. Próbujemy, dwie skrzynki do końca. Jest jeszcze potencjał, no ale tego potencjału już chyba... Oj, oj, oj. Ja pierdolę. Czy ja mogę kiedyś zrobić kosę? Od jakiejś mniejszej kwoty, czy nie?